Cześć, ja jestem Brodaty, a przed wami moje wrażenia z gry SUPERHOT, bardzo gorącej gierki, która szturmem podbiła internety, a w której zapowiedzi od tygodni czy nawet miesięcy były, powiedzmy, szeroko komentowane. Deweloperzy tej gry udostępnili praktycznie przed premierą jedynie jakieś tam króciutkie wycinki, a i tak to podbiło po prostu serca graczy. W końcu ta gra jest i można zobaczyć, co w niej jest takiego naprawdę super gorącego. Trzeba też na początek wspomnieć, że SUPERHOT jest dobrym przykładem tego, jak mały, szufladowy wręcz pomysł może stać się światową produkcją, na którą czekają gracze nie tylko w kraju, z którego pochodzą twórcy. Warto wspomnieć, że SUPERHOT jest grą polską, która wywodzi się z projektu Seven Days First Person Shooter, czyli takiego wydarzenia, w którym amatorscy programiści gier mieli w ciągu siedmiu dni stworzyć oryginalnego F P S a. Ta niewielka grupa programistów, która stoi za SUPERHOT, tym projektem postanowiła stworzyć coś większego. Zakładając kampanię na Kickstarterze w dwa tysiące czternastym roku, otrzymali praktycznie z miejsca ogromne wsparcie. Czy wykorzystali je? Zobaczymy. Co czyni ten tytuł tak niesamowicie super hot? Połączenie logicznego, nawet powiedziałbym lekko taktycznego podejścia do strzelanki. Jak to wszystko działa i wygląda? Tak jak większość z was widziała w trailerach lub zapowiedziach, czas w tej grze toczy się tylko wtedy, kiedy poruszamy się albo ruszamy myszką. No oczywiście, jeżeli stoimy w miejscu, ten czas też delikatnie, bardzo powoli płynie. Mimo oryginalnego podejścia, SUPERHOT jest dość drogi. Możemy go dostać na Steamie w cenie lekko ponad dwadzieścia euro w dniu premiery, delikatnie parę euro taniej na przykład na G O G kropka com. Można też szukać na G dwa, gdzie w momencie robienia materiału cena trzyma się w okolicach sześćdziesięciu siedmiu złotych. Czy gra jest warta swojej ceny? Możliwe. Na Steamie SUPERHOT zdobył dwa tysiące dwieście ocen w trzy dni, z czego dziewięćdziesiąt procent pozytywnych. Wynik naprawdę zaskakujący i dobry. Muszę przyznać, że początek dla mnie osobiście był dość zaskakujący. Menu w grze mamy wykonane w formie jakby starego systemu operacyjnego, może ktoś jeszcze z was pamięta coś takiego jak DOS. Pierwsze kilka plansz w Superhocie to dość proste zagadki, e, mieszające strzelankę z grą logiczną. Mamy na przykład podnieść broń i dla przykładu zlikwidować pierwsze cele. Jednak każdy nasz ruch myszką, W S A D, podniesienie przedmiotu powoduje, że czas leci delikatnie szybciej. Oczywiście jeżeli nagle się zatrzymamy, zaczyna lecieć dużo wolniej. Po przejściu planszy widzimy też nagranie pokazujące całe zajście oraz możliwość eksportu czy edycji tej powtórki. Dodatkowo każda kolejna plansza uczy nas elementów nowej mechaniki, powiedzmy nowych rzeczy w tej grze. Strzelanie to nie wszystko, bo broń wymaga przeładowania, ma taki charakterystyczny dźwięk przeładowania i ten celowniczek tak się charakterystycznie obraca, kiedy broń jest przeładowana. Może też się skończyć nam amunicja broni, dlatego uczymy się, jak dać komuś po twarzy. Nieważne czym, pięścią czy przedmiotem, albo nawet rzucając broń.
Kartkami?
Jak wymieniać broń na inną, przeskakiwać nad obiektami, tego wszystkiego powoli się uczymy. Czy SUPERHOT ma jakąś linię fabularną? Tak, ale jest bardzo, bardzo specyficzna, co rozpoznamy po krótkich wstawkach, gdzie przykładowo piszemy z inną osobą, która się podaje za kogoś i na przykład każe nam nie używać pliku SUPERHOT exe, jaki mamy w menu głównym. Następnie ta gra, powiedzmy, ładuje jakby nową wersję pliku SUPERHOT, jest to jakoś fabularnie wszystko opisane, można te dialogi czytać, tak? Zaś wcześniej na przykład widzimy jakieś błędy, jakby w tym świecie, który przechodzimy, strzelamy, nagle gdzieś jakiś błąd się pojawia i oczywiście jakaś opcja dialogowa. Z czasem poznamy też inne bronie, przykładowo za barem znajdujemy pierwszą strzelbę, oczywiście typa uzbrojonego w strzelbę, musimy ją zabrać, tak? A lokację dalej leci na nas na przykład przeciwnik z kataną. Musimy zwracać uwagę na też takie białe, bardzo mocne, świecące drzwi. Z nich będą wyłaniać się kolejni przeciwnicy, jeżeli powiedzmy skrypt czy sekwencja uruchamia respawn nowych przeciwników, to te drzwi tak emanują na czerwono. Mimo prostoty niektórych misji muszę przyznać i powiedzieć, że parę razy byłem naprawdę bardzo dobrze, bardzo pozytywnie zaskoczony i to było e, po prostu bardzo dobrym pomysłem na planszę, kiedy zeskakujemy z góry, mamy katanę, musimy wyrżnąć w pień pierwszych przeciwników, zabrać im broń, zacząć się bronić gdzieś przy jakiejś fontanie, a raz na przykład pojawiamy się też za jadącym samochodem. Ja w tej lokacji myślałem, że a pójdę sobie w przeciwną stronę i samochód mnie rozjechał. Śmieszkowo wyglądają sytuacje, kiedy przeciwnicy są w stanie zabić siebie nawzajem, bo jeden strzela, drugi wchodzi mu na linię strzału, albo na przykład zabijamy dwóch przeciwników jednym strzałem. Trzeba też powiedzieć, że SUPERHOT jest grą dość rage'ującą, gdzie słabsi nerwowo gracze albo z miękką dupą będą rzucać klawiaturą po pokoju. Czasami sekwencje zabierają kilkadziesiąt sekund, czasami trzeba dopasować ruchy dosłownie co do sekundy i robienie ich od nowa, bo poskładał nas ostatni przeciwnik, może być trochę stresogenerujące. Czasami patrzenie w zwolnionym tempie, jak akurat dostajemy już łomot, bo nie ma już szans na ominięcie pocisku, no spoglądanie, przypomina to spoglądanie w lustro z taką, wiecie, miną zrobiłem największy błąd swojego życia, ale naprawdę jest to mega. Ale z drugiej strony oglądanie, jak pociski nas dosłownie gdzieś tutaj muskają na odległości paru centymetrów, lawirowanie pomiędzy tymi wszystkimi pociskami, dobicie typa z karabinem, rzucając go, nie wiem, butelką w twarz, daje sporo satysfakcji. Co mi się w SUPERHOT nie spodobało? No tutaj wiele nie trzeba mówić, cena. dwadzieścia cztery euro za produkcję robioną Niby blisko dwa lata, którą w podstawowej wersji można zaliczyć nawet w godzinę dwie. Są też dodatkowe tryby dla zafascynowanych tym tytułem, ale to jednak robienie w kółko tego samego. To nie jest po prostu kolejna plansza, w której możemy spodziewać się czegoś innego. W mojej ocenie twórcy chyba cztery godziny biesiadowali, a godzinę robili grę. Wybaczcie mi to, ale są produkcje z dużo mniejszym budżetem na Kickstarterze, które w pół roku zostały zrobione w dużo bardziej skomplikowany sposób. SUPERHOT jest grą stosunkowo bardzo prostą. To nie czyni tej gry natychmiast złą, ale w mojej ocenie proces tworzenia był zły. Sama gra, jako SUPERHOT, pod względem tego, co w niej siedzi, ma tylko jedną zasadniczą wadę, tak czysto gameplayową. Bardzo często trafienia nie pokrywają się z ciałami przeciwników. Jakie są moje finalne wrażenia z testowania SUPERHOT? Raczej pozytywne, z naciskiem na słowo raczej. Otrzymujemy grę logiczną, których mało jest na rynku. Prawie wcale. Nie przypominam sobie na pierwszy rzut y, myśli podobnego tytułu, który zdobył tak dużą popularność. Gra zaskakująca i naprawdę bardzo przyjemna, ale deweloperzy zbyt mocno napompowali balon z napisem hype, ustalając diabelnie wysoką cenę za diabelnie krótką grę. Czasami trafiają się minimalne bugi, jak przykładowo możliwość cięcia kataną przez ścianę, ale można to pominąć. Dlatego finalnie chyba jestem jednym z dość nielicznych, którzy nie dali się wepchnąć hypem na ten tytuł, ale wcale nie oceniam go źle. Jest to dla mnie gra naprawdę ok, z dwoma, nawet trzema plusami. Jest to nawet, powiedziałbym, gra dobra z plusem i taką też miniaturkę jej pozostawiam, no leciutko powyżej standardowego koloru, leciutko zieloną. Ocena byłaby naprawdę w pełni zielona, gdyby w dniu premiery na Steamie, na dzień dobry, mielibyśmy tutaj edytor mapek, pozwalający tworzyć nam własne mapy, dzielić się z nimi ze znajomymi, kto wie, może taki update do tej gry kiedyś wyjdzie. To sprawiłoby, że SUPERHOT otrzymałby ode mnie cały zielony ekran, nie byłoby w ogóle żadnej miniaturki, byłoby po prostu zielony kolor. Szkoda, bo można byłoby tej grze dać nieśmiertelność jakimś prostym edytorem połączonym ze Steam Workshop. Mimo wszystko, jeżeli macie wolne sześćdziesiąt pięć złotych i szukacie świeżego, oryginalnego pomysłu, kupujcie, bo dla tych dwóch zalet naprawdę warto. Jeżeli jednak szukacie czegoś na dłużej, czegoś, co nie pójdzie w kąt po dwóch, może trzech dniach, poczekajcie raczej na wyprzedaże. Tyle.